Jesteśmy w Argentynie, zmienił nam się troszkę klimat, zrobiło się dużo bardziej gorąco. Dzisiaj mamy dzień wolny, nie do końca dla nas jest to dzień wolny, testujemy quada, sprawdzamy, ustawiamy go, aby ten silnik chodził odpowiednio w takich temperaturach i wysokościach. Jesteśmy po 8 etapach rajdu, za nami już etapy w Peru, w Chile, w Argentynie również. Na razie zajmuję 6. pozycję w generalce. No na razie rajd był tak pół szczęśliwy, pół nie, no zdarzały nam się awarie, musieliśmy wymienić silnik z powodu dziury w tym silniku. Jutro zaczynamy drugą część jakby Dakaru, pozostało nam 6 etapów do końca wyścigu. W drugiej części rajdu będzie trzeba zacząć cisnąć, aby troszkę odrobić straty, które zdarzały się nam wcześniej, także teraz będzie dużo szybciej.